Witajcie wszyscy po drugiej stronie szklanych i plastikowych ekranów. Dziś przeczytam na początek fragment z tej oto książki. Są to odpowiedzi i pytania zadawane przez pana redaktora Marka Chylińskiego, panu doktorowi Janowi Kwaśniewskiemu. Jedno z takich pytań jest takie. Pan redaktor Marek Chyliński pyta: jest pan bezlitosny dla polskiej tradycji, czyżby było aż tak źle? I pan doktor odpowiada: było bardzo źle i jest bardzo źle, ponieważ wszystkie osoby i instytucje odpowiedzialne za rozumne przygotowanie młodego pokolenia do dorosłego życia robią to i tylko to, co jest dla młodych ludzi najbardziej szkodliwe. Dzieci powinny być uczone tylko przez ludzi o najbardziej sprawnych umysłach, życzliwych dla innych i dobrych. Takich ludzi nie mamy. To jest diagnoza. To jest, i to była i jest diagnoza dla naszego szkolnictwa. Proponuję wszystkim, komu zależy na los młodzieży, aby sobie to jeszcze raz odsłuchali. Obraz, który, który widzicie za nami, jutro idzie w świat. Bardzo dziękuję za, za wzięcie udziału w licytacji. Wylicytowana kwota tam jest w archiwum, możecie sobie zerknąć. Idzie do pani Beaty spod Wieliczki. Jutro go wysyłam. Bardzo dziękuję pani Beato za udział i mam nadzieję, że spodoba się pani bardziej niż widać go tutaj na, na moim filmie. Chcę skorzystać jeszcze z sytuacji, z takiej, z takiej chwili, gdzie dostałem wiele pytań, jak zmodyfikowałem placki serowo-jajeczne pana doktora Jana Kwaśniewskiego. No, już wam powiem, jak wyglądała ta moja modyfikacja. Ja od już dru-, może z dwóch, dwóch tygodni praktycznie nie biorę do ust żadnego produktu zbożowego, nawet w jego tam niewielkich ilościach. Powiedziałem sobie, że skoro doktor wyraźnie napisał i wyraźnie powiedział, że chleb, mąka, wszystkie, wszystkiego rodzaju mąki są mm, przyczyną degradacji umysłów ludzkich, to pomyślałem sobie, po co przykładać własną rękę, żeby degradować własny umysł. Więc wyeliminowałem to nawet z placków. Zastąpiłem to przez skrobię ziemniaczaną, czyli mąkę, ale z ziemniaków, więc ona tam ma chyba osiemdziesiąt dwa procent, z tego co pamiętam, w stu gramach cukru, takiego, takiego dosyć złożonego w formie skrobi. Już Wam przeczytam, z czego składają się te moje placki. To jest tak, bo tu sobie zrobiłem ściągawkę. siedemnaście żółtek, więc nie daję już do, do przepisu, nie daję w ogóle białka. No bo po co, skoro również robią się z białka problem, z białka z jaja kurzego robią się problemy i doktor w pewnym momencie sam zaczął zalecać nie więcej niż jedno, białko z jaja kurzego na dobę. Zresztą podobnie było na rozmowach, gdzie wiem, że ludzie pytali i ojciec powiedział wyraźnie, że najwyżej jedno kurze białko z jajka na dobę, najwyżej. No więc po co to w ogóle dawać, skoro, skoro jest to, mówię, problematyczne. Więc daję siedemnaście żółtek, dwieście pięćdziesiąt gramów białego sera, takiego czy wiejskiego, czy ze sklepu, ale tłustego sera. Do tego daję pięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej. pięćdziesiąt gramów to będziecie mieli czterdzieści, jakieś czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, nawet mniej czterdzieści siedem węgli. Także tutaj jest niewiele. I do tego są dwie łyżeczki proszku do pieczenia zostawiłem. I ja do tego wszystko to razem mieszam i roztapiam sobie do tego wszystkiego, roztapiam sobie szpik kostny topiony i do tego dodaję sto gramów tego roztopionego i ubijam to po prostu takim mikserem w gar-, po prostu w garnku. Gdy zrobi się już to z tego taka dosyć gęsta masa, to nakładam tą masę na smalec, roztopiony smalec, tego smalcu na patelni jest mniej więcej dwa trzy centymetry i kładę takie placki po jednej łyżce. To jest dosyć gęsta masa i bardzo dobrze się to kładzie łyżką. Trzy takie placki, które ja już potem usmażam, to mają mniej więcej sto gramów wagi. I teraz tak, smażę to na smalcu. Całe te moje placki potrafią wchłonąć dwieście pięćdziesiąt, około dwieście pięćdziesiąt gramów smalcu, bo na tym smalcu to smażę. Jak wygląda tego bilans? Ano tak, że proporcja tego białek tłuszczów do węglowodanów jest tak jak jeden do cztery przecinek osiem tłuszczu do zero przecinek sześć cukru. Celowo mam podniesioną ilość tłuszczu, dlatego że dwa, dwa i pół dla mnie tego tłuszczu jest za mało i jestem po prostu pod koniec dnia dosyć głodny i żeby, żeby dojeść, więc musiałbym znowu uzupełnić to tłuszczem, więc podnoszę sobie moją proporcję na górę, czyli nie schodzę poniżej trzy i pół z tłuszczem dobowo. I teraz tak, w stu gramach tych placków z moich wyliczeń wyszło tak, że zawierają one jedenaście przecinek trzy białka gramów na sto gramów gotowego wyrobu, pięćdziesiąt trzy przecinek osiem tłuszczu i siedem przecinek dwa węglowodanów. I chcę Wam powiedzieć, że te placki smakują jeszcze mnie osobiście i, i mojej własnej żonie, smakują nam lepiej niż te placki pana doktora. No, to kwestia gustu. Jednemu będą bardziej, drugiemu będą mniej. Mnie na razie ten smak bardzo odpowiada, czego jeszcze zmodyfikuję nie wiem. Na obecną chwilę takie placki codziennie w domu u mnie muszą być. No i za chwilkę właśnie się teraz kończą, więc za chwilę powędruję i żeby na jutro były gotowe, bo żeby ręka gdzieś nie sięgnęła po coś, co jest, co jest zakazane.
Przy, w następnym nagraniu myślę, że znowu zaczniemy jakąś licytację od złotówki jakiegoś mojego, mojej nowej pracy, albo starej, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Widzę, że Wam się to bardzo podoba, bo dostaję, dostaję telefony bardzo miłe, które, żeby tak trzymać, że, że rzeczywiście ta własna promocja to jest dobra droga. No ja też tak myślę. Mnie to sprawia ogromną satysfakcję, ogromną radość i, i mam nadzieję, że Wam tam po drugiej stronie również. Natomiast przy ostatniej licytacji wynikła taka dosyć dziwna sprawa, którą ja przewidywałem, że to może nastąpić, ale pilnowałem, żeby o godzinie dwudziestej pierwszej wieczorem, wtedy, gdy licytacja miała się kończyć, miałem wyłączyć wpisywanie komentarzy, żeby od razu to odciąć, żeby dwudziesta pierwsza, ostatni i już więcej nie ma żadnego komentarza, dopóki nie znajdę, który jest tam ostatni. Wyobraźcie sobie, że tak się złożyło, że nie było mnie przy komputerze. Byłem akurat w Krakowie. Miałem spotkanie z przesympatyczną osobą, która, yy, która rozmawiała również przez dziesiątki lat z ojcem. I to nasze spotkanie, myślałem, że zdążę, ale nie zdążyłem. Przeciągło się aż po dwudziestą pierwszą. Zanim wróciłem, to jest prawie godzina jeszcze, więc wróciłem po godzinie dwudziestej drugiej. No i już było po wszystkim, bo okazało się, że jeden z licytujących myślał, że już to on wylicytował ten obrazek. Gdy okazało się, że za trzy dwudziesta pierwsza, za trzy minuty, jeszcze jedna osoba, pani Beata, przebiła tą kwotę i wylicytowała, i wylicytowała wyższą kwotę tego obrazka. Więc, a ja musiałem sprawdzać, bo okazuje się, że YouTube, on wyświetla na początku, tylko wyświetla minuty, kto kiedy dokonał wpisu, a potem jest co godzina. I musiałem spędzić dwie godziny pod koniec każdej godziny, żeby zobaczyć, kiedy przeskoczy ta godzina, czy rzeczywiście ta osoba licytująca zmieściła się w tej, w czasie tej licytacji. To było moje niedopatrzenie, ale mam nadzieję, że na następny raz będę tego pilnował o wiele dokładniej. Także było troszkę perturbacji, ale co nie zabije, to mam nadzieję, że wzmocni i wyciągnę z tego ja na przyszłość wnioski, które zastosuję. Dziękuję Wam bardzo za bardzo miłe maile, które dostaję, za bardzo miłe telefony. Powiem Wam, że przez ostatnich kilka miesięcy nie dostałem ani jednego negatywnego, takiego niezbyt sympatycznego, tak jak kiedyś to było dawniej, es em es-a ani telefonu. Więc wygląda na to, że ścieżka, którą wybrałem, jest chyba dobra. Nikogo nie razi. Pokazałem ostatnio też film z Miechowa. Pokazałem Wam miejsce, dwa miejsca, które były miejscami teoretycznymi, a okazuje się, że przyroda sama je wskazuje.
Chciałem to tylko takim, tak, miał, ten film miał być tylko takim sygnałem. Akurat byłem wtedy w Miechowie, było po deszczu, nakręciłem ten film. Ten film był tylko taką, takim wspomnieniem, albo nie wspomnieniem, bardziej przypomnieniem tematu, który cały czas w tle się dzieje. Dziękuję też za telefon. W sumie to nie jeden był telefon, ale ten ostatni telefon z mieszkań, od, mieszkań, od mieszkanki Miechowa, która będąc małą dziewczynką z, trafiła na tą sprawę związaną z tymi kośćmi. Po prostu ona te kości wtedy na tej ulicy widziała. Ale to były już lata po latach osiemdziesiątych, więc wygląda na to, że była znowu jakaś awaria, nie tylko w siedemdziesiątym ósmym, ale i po roku osiemdziesiątym, gdzie znowu te kości zostały wykopane. Także te informacje powolutku, powolutku się gdzieś tam piętrzą i myślę, że przyjdzie lepszy czas i będzie można o tym mówić bardziej otwarcie, ze szczegółami, bardzo dokładnie. A w tej chwili, no to tyle. Tyle z tych takich bieżących informacji. Dziękuję Wam jeszcze wszystkim za uwagę. Życzę Wam wszystkim miłej, miłego wieczoru, miłej niedzieli i zapraszam serdecznie na jakieś moje następne nagranie. Mam nadzieję, że będzie już z nową aukcją od przysłowiowej złotówki. Dziękuję Wam raz jeszcze. Pozdrawiam.